Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ludzie się nienawidzą, mimo że nigdy się nie poznali? Dlaczego brat przestaje rozmawiać z bratem, sąsiad nienawidzi sąsiada, a znajomi zrywają kontakt przez politykę? To nie przypadek, to nie różnica poglądów, to efekt manipulacji. Politycy nie chcą, żebyś myślał. Chcą, żebyś reagował na hasło, na flagę, na kolor. Chcą, żebyś się bał, żebyś się oburzył, żebyś czuł gniew, bo kiedy jesteś emocjonalny, jesteś łatwy do sterowania. Bo człowiek rozemocjonowany nie analizuje, on wybiera stronę. A jak już wybierze, to będzie jej bronił, choćby tracił zdrowie, relacje i spokój. I właśnie o to chodzi. W polityce nie chodzi o to, byś rozumiał świat. Chodzi o to, byś nienawidził tych, którzy są po drugiej stronie. Tymczasem prawda często leży po środku. Ale środek się nie klika. Środek nie wzbudza emocji. Dlatego dostajesz hasła, a nie fakty, emocje, a nie rozwiązania, wrogów, a nie odpowiedzi, a w tym wszystkim zapominasz myśleć. Zamiast pytać, co jest dobre dla mojego kraju, mojej rodziny, dla mnie, pytasz, kto dzisiaj zdradził ojczyznę? Ale polityk nie żyje twoim życiem, nie płaci twoich rachunków, nie czuje twojego lęku o przyszłość. On czuje jedno – słupki. I zrobi wszystko, żebyś ty nie patrzył na jego ręce, tylko na ekran, tylko na teatr. Dlatego dziś chcę cię poprosić o coś trudnego. Zacznij myśleć sam. Nie słuchaj tylko tego, co mówi twoja strona. Sprawdź źródła. Zadawaj pytania. Pytania są niebezpieczne. Dla tych, którzy chcą, żebyś był posłuszny. Ale pytania to jedyna droga do prawdy. I to nie chodzi o to, żebyś miał zawsze rację. Chodzi o to, żebyś sam ją znalazł. Bo jeśli nie będziesz myślał sam, ktoś inny zrobi to za ciebie. I to już nie będzie wolność. To będzie zarządzana iluzja wolności. Dzięki, że wytrwałeś do końca. To znaczy, że wciąż myślisz. A jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu „Myślę sam”. Subskrybuj, jeśli nie boisz się niewygodnych pytań.